Jeszcze na początku listopada ubiegłego roku francuski startup ThrustMe wysłał w kosmos pierwszy na świecie silnik rakietowy zasilany jodem. Został on zainstalowany na małym satelicie CubeSat dwanaście U i osiągnął orbitę przy pomocy chińskiej rakiety nośnej Changzheng sześć. Faza testów potrwała dłużej niż zakładano, jednak ostatecznie stwierdzono, że zakończyła się ona sukcesem. Wiadomo już, że silnik był kilkukrotnie uruchamiany na przełomie grudnia i stycznia. Za każdym razem próby trwały około dziewięćdziesiąt minut, podczas których udało się skorygować wysokość satelity względem orbity Ziemi o około siedemset metrów. Przedstawiciele ThrustMe traktują to jako dowód na to, że jod może zostać uznany za odpowiednie paliwo do napędu elektrycznego i stanowi krok w kierunku komercjalizacji nowego systemu. Główną zaletą jodu jest jego ekonomiczność. W przeciwieństwie do wielu tradycyjnych paliw rakietowych i satelitarnych, jod jest nietoksyczny i pozostaje w stanie stałym w temperaturze pokojowej. Nie wymaga on również skomplikowanego systemu obniżania ciśnienia, aby przejść w stan gazowy. Dzięki temu praca z nim jest łatwiejsza i tańsza. Eksperci uważają, że użycie nowego paliwa pomoże również oczyścić niebo z kosmicznych śmieci, a dzięki temu, że satelity wykorzystujące taki napęd mogą być małe i tanie, prowadzi to również do łatwiejszej ich utylizacji po zakończeniu misji. No cóż, to byłoby już na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli macie ochotę na więcej, zapraszam Was na naszą stronę internetową zmiany na ziemi kropka p l, na której odnajdziecie wiele bardzo podobnych treści. Wiele z nich jest zresztą bazą na późniejsze odcinki na naszym kanale. Mam nadzieję, że usłyszycie mnie już wkrótce i życzę Wam wszystkim miłego dnia.